Nowym produktem, który pojawi się w sprzedaży w sezonie dwa tysiące piętnastym w firmie Fox, będzie Impact Spod. Prezentowany rozmiar jest rozmiarem średnim. Poza tym posiadamy w ofercie rakietę o większych rozmiarach. Jest to produkt innowacyjny, służący do nęcenia z brzegu. Posiada szereg ciekawych cech, które pozwalają zastosować go w wielu sytuacjach nad wodą. Przede wszystkim możemy tą rakietę załadować do pełna, nie tylko do połowy, jednym ruchem ręki. Kolejnym plusem jest możliwość nęcenia ścieżkowego. W klasycznym spombie rakieta wpadająca do wody wyładowuje całość zanęty w danym punkcie. W przypadku Impact Spoda rakieta wpadająca do wody może zostać podciągnięta przez wędkarza na zasadzie ruchu wędką i zanęta zostaje wyładowana na większej przestrzeni. Jesteśmy w ten sposób w stanie stworzyć ścieżkę zanętową, która pozwala nam zanęcić szerszą powierzchnię łowiska. Kolejnym plusem tego produktu jest to, że w razie jego zerwania nie tracimy tej rakiety. Impact Spod posiada komorę powietrzną w przedniej części, która daje pływalność. Impact Spod wypływa, jesteśmy w stanie dopłynąć do niego pontonem, łódką i ściągnąć sobie rakietę z wody. Kolejnym atutem Impact Spoda jest zabezpieczenie przeciwko dostawaniu się drobin zanęty do mechanizmów sprężynowych, zarówno z przodu, cały mechanizm sprężynowy otwierający rakietę jest zabudowany, jak i e, od góry, gdzie znajduje się klapka otwierająca. Również mamy osłonę, która zabezpiecza e, mechanizm sprężynowy przed dostawaniem się tam konopi, kukurydzy, drobin peletu e, i innych fragmentów zanęty. Impact Spod umożliwia nam nęcenie w każdej metodzie łowienia karpi. Możemy nęcić za jego pomocą zarówno zanętami sypkimi, jakimi są kulki, pelety, jak również ziarnami typu konopia, kukurydza. Jesteśmy w stanie skutecznie nęcić w metodach łowienia zig-rig oraz łowienia z powierzchni, ponieważ ta konstrukcja rakiety umożliwia nam umieszczenie wewnątrz zarówno zupy zanętowej, e, miękkich peletów, zanęt płynnych, które będą w wodzie smużyć. E, jesteśmy w stanie skutecznie taką zanętą dostać się w łowisko, które obławiamy.